Blue Monday, czyli najbardziej depresyjny dzień w roku. Co to jest? Jak to się ma do rzeczywistości? Tego dowiecie się w tym filmie. Blue Monday to pseudonaukowy termin ukuty przez człowieka, który nazywa się Cliff Arnall w 2005 roku, który wyprowadził wzór na właśnie określenie najbardziej depresyjnego dnia w roku, który według niego przypada na trzeci poniedziałek stycznia każdego roku. W tym roku jest to 15 styczeń. Składowe tego wzoru to pogoda, dług, debet ogólnie pojęty, miesięczne wynagrodzenie, czas od Bożego Narodzenia, niedotrzymanie postanowień noworocznych, poziom motywacji i poczucie konieczności podjęcia działań. Chyba nie muszę tłumaczyć, dlaczego jest to termin pseudonaukowy i dlaczego ten wzór to jest jakby nosi właśnie miano pseudonaukowego. No bo jeżeli podstawiamy coś do wzoru, to wydaje mi się, z tego co pamiętam z matematyki, to powinno to mieć jakąś wartość. Ciężko mi określić wartość terminu pogoda, to znaczy nie wiem, czy dzisiaj pogoda jest 7 albo na przykład, nie wiem, pierwiastek z 8. Nie wiem, nie jestem matematykiem i może ktoś mnie wyprowadzi z błędu, ale wydaje mi się, że jest to troszeczkę niepoważne. Jeśli jednak by się tak głębiej nad tym zastanowić, to myślę, że coś jednak w tym jest. To znaczy, nie zrozumcie mnie źle, nie chodzi mi o to, że popieram jakby ten wzór, bo to jest jakby, no, według mnie kpina. No ale gdzieś właśnie ten początek stycznia jest dla wielu często taki, no, nie najlepszy, depresyjny. I te części składowe tego wzoru to ma sens jak najbardziej, bo no, to, że po prostu pogoda, no to się zgodzimy, tak? Dług, jeżeli po prostu nierozważnie wydajemy pieniądze na święta, również. Postanowienia noworoczne, ostatnio robiłem film na ten temat, więc gdzieś tutaj, może tutaj, nigdy nie wiem, powinien pokazać się właśnie odnośnik do tego filmu. No, wiele ludzi nie potrafi planować, nie potrafi jakby tych postanowień noworocznych dotrzymać do końca, więc gdzieś w okolicach tego trzeciego poniedziałku to by się zgadzało. Po prostu jakby tracą nadzieję na zrealizowanie swoich noworocznych celów. I tak dalej, i tak dalej, więc coś w tym jest.
To, że ten wzór powstał i że ktoś obliczył ten Blue Monday, no to wiele różnych rzeczy się zdarza. Ale fakt, że Blue Monday jest tak popularny, no świadczy o tym, że jednak ludzie wierzą w to, albo nawet jeżeli się do tego nie przyznają, to gdzieś tam z tyłu głowy, w podświadomości jest coś takiego, że no może dzisiaj się czuję gorzej, no bo to może faktycznie ten Blue Monday, tak? No nie wiem, zgaduję tak. Nie powiedziałem Wam jeszcze, skąd w ogóle nazwa Blue Monday. No bo blue w angielskim oprócz określenia koloru, to też jest określenie nastroju. Jeżeli mówi się, że czuje się blue, no to czuje się po prostu taki, no, w stanie depresyjnym, źle się czuję, przygnębiony jestem, troszeczkę tak jak ta pogoda na dworze. A jakie Wy macie doświadczenia z Blue Monday? Czy ten Blue Monday jest dla Was faktycznie taki blue? Czy jakby nie patrzycie na to, czy wiecie w ogóle, kiedy jest Blue Monday, czy słyszeliście o tym? Może słyszycie pierwszy raz. Czy jest to dla Was jakiś odnośnik w kalendarzu? A może po prostu dzień jak co dzień? Dajcie znać koniecznie w komentarzach, chętnie poczytam Wasze przemyślenia. Jeżeli Wam się podobało, to nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. I do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.